Kurwa, to wszystko jest zjebane. Metro, Pirate Swapa. Kurwa, ile rzeczy do robienia. Był liku Adriana? A co liku Adriana? Czego? Samira? Ale on nie ma nowej nuty Samira. On ma jedynie monopol, który nie wyjdzie. Ale was boli, że mam skład za dwanaście. <laughs> To jest kurwa, jak ja wstałem i oglądałem tik, pierwsze co mi na TikToku wyskoczyło. Ale was boli, że mam skład za dwanaście milionów. <laughs> To jest śmieszne zdanie, kurwa. Glizzy.
Pamoka to naprawdę trzeba mieć w bani najebane. Pozdro.
Słuchać, słuchać.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
O kurwa, mikrocypek gra na Fake City?
Jak się pan nazywa?
No, Cyprian.
Cześć, Cyprian. Jestem Peter. Peter Parker.
Siema, Peter.
No co czuję, że on go weźmie do ekipy, nie? <laughs> No, ee... Z Fatkiem rano pisałem, mamy tak zwany kod specjalny. Mamy nawet lepszą miejscówkę niż Metro. Natomiast realia są takie, że prawdopodobnie się to nie uda, ale wierzymy, że to się uda, tak? Samir po wczoraj poszukiwany, kurwa, pewnie nagrzani w chuj są na niego wszyscy, bo były potrójne ucieczki, plus ucieczka z, kurwa, ze szpitala. Ramir w gotowości, muszę tylko... O, pierwsze co, to wchodzę na Ramira dzisiaj, popełniam przestępstwo i idę siedzieć, żebym w kartotece był mój, kurwa, dowód ze zdjęciem, jak mnie będą klepać na Samirze. Klama kupiona kolejna została. My mamy, kurwa, z cztery klamy. No, yy... odjebać trzeba Robina jeszcze. Podobno ma być yy, jakieś nowe porządki na mieście, tak mi słuchy doszły, ale nie wiem dokładnie, o co chodzi.
Milion dolarów, kurwa, przelew. Ale ten wers kosztował wiele.
Dobra, on ma, on ma tak roz, on ma tak zjebane pod kopułą ten ziomal, jak on ma dziesięć razy gorzej niż my, nie? Ale widziałem, <laughs> widziałem jak bandurę zajeżdżał, nie? Ty wiesz, że jak, ty wiesz, że gdyby nie multi, to ty byś kurwa teraz robił dla Skolima? Ja pierdolę.
Milion dolarów, kurwa, przelew. Ale ten wers kosztował. O ile on kosztował ten wers! Zapłaciłem za niego wiele. Dlatego mam milion dolarów, kurwa! Dzinold ma G-klasę, kurwa! Bandy ma Lambo!
Bandy ma Lambo, Dzinold ma G-klasę, a Multi kurwa.
Ej, dobra, jak ty mogłeś przegrać z Zetrodalem osiem zero, powiedz mi, jeden.
Bandy, y, Dzinold ma G-klasę, kurwa, Mer Mergano, kurwa, ma wszystko co chce, kurwa! Jebać Multasa!
Ja pierdolę, nie. <laughs> Nie komentuję tego po prostu. No, ale turniej FIFA trwa w najlepsze. <laughs> Właśnie biorę w nim udział. Wyszedłem już z grupy. Tak serio to grałem pod ukrytym nickiem, ale nie wyszedłem z grupy. To po prostu nawet nie ma co odpalać. Więc niestety musimy iść na R P. Real talk. Niestety. Ramir goły. Prawdopodobnie był u N G Angel. Dowód jest. Teraz tak, kurwa. To musi być szybka akcja. Muszę znaleźć kogoś, kto mi przechowa dowód. Jak ty typa u siebie na mieszkaniu chciałeś wyruchać? To są pomówienia, kurwo.
No.
O, siemano.
No wsiadaj, wsiadaj.
Dobra, weź, weźcie ten, weźcie to, przechowajcie, w schowku jest, nie zgubcie tego.
Kurwa, ale goły. No, dobra.
No.
Jedź, jedź proszę cię na sklep z ciuchami. I do tatuażysty.
G.
I policjanta. Albo na komendę.
Tu masz ciuchy.
Dobra, tylko spodnie kupię. Mhm, spoko, to... Ej, co jest? To ja mam jakieś ciuchy? Nie, no nie wiem, co się dzieje. Nie stać mnie na to, kurwa. Dajcie, kurwa, trzydzieści dolków.
Masz się da.
Dzięki. Ja pierdolę, no czapka była dobra, do chuja, kurwa, pana. Dobra, chuj z tą czapką, czapka zero. Spodnie tylko potrzebuję.
Dobra, to były te. Maski nie chcę. Czekaj, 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 kurwa. Dobra. Teraz tak, to wypierdala i to wypierdala. O i git. Yy, banki tatuażysta. A bo tatuażysta w sumie, bo tam karta można płacić, nie?
Dobra. Ta, ta, ta.
No.
Weź jakieś inne spodnie, a nie w tych samych.
Mm.
Ty kurwa kumasz, że to jest Ramir i ja idę właśnie nim siedzieć, żebym był w kartotece?
A czemu jeszcze tam ochroniarzy nie masz? Nie masz kluczy, a jesteś oficjalną właścicielką?
Z kim gadasz?
Z Jasminą.
A kurwa. Jestem dziwką. Myślałem, że jakaś nowa dziwka na mieście.
Hmm. Co z... No nie gadam z takim pieprzem. Ale nie, no dobra, no to powiem tak, pokminimy coś potem.
Chcę chcecie zobaczyć?
Nie masz, nie masz, na spokojnie.
sześć dwa dwa cztery siedem sześć.
Chillera.
Dobra, wracam.
No, dobra, cześć.
Macie kosę pożyczyć?
No nie, właśnie wracamy.
No, w schowku.
A, to ty, ty masz, a masz tu drugą, kurwa?
To zaraz. Co to to było? Ktoś to pamięta, kurwa? To było coś czterdzieści coś, nie? Kurwa nie. Na szyi to było, nie? I right or die. A gdzie szyja? W dodatkach to było, o. Chyba. Ja pierdolę, że ja tego nie zapisałem. No idź pan w chuj, kurwa. czterdzieści dwa? No faktycznie, dzięki.
Czekaj, kurwa. Ej, dobra, ale gdzie jest, kurwa, głowa? Gdzie były te takie na szyi? O, to jest to, to jest to. Ta. Coś jeszcze było? Plecy były right or die, nie? A i ręka, kurwa. Ręka to nie pamiętam co było, jakaś kurwa... Jakaś dziwka była. Dobra, nikt się nie kapnie. sto osiemdziesiąt sześć? Skąd wy to kurwa wiecie? O, mieliście rację, kurwa, ale jeszcze ten dół tatuażu był. No jakaś dziwka była, tylko... Jeszcze dół tam był taki. O, taki. Dobra, styka.
Gdzie teraz?
Yy, restauracja.
Kosę masz w schowku, nie?
Dzięki. Trzeba złapać Robina.
Trzeba.
Ale my się tym zajmiemy, nie?
No i git. Jak mój brat się obudzi, to mu zadzwońcie.
Dobra.
G.
I przekażcie mu mój dowód.
Dobra.
Jaką czwórkę kupić?
Czwórkę? V S też jest chyba najlepszy, tak szczerze.
Człowieku, to kosztuje milion sześćset.
No.
Już brata bogatego masz, kurwa, to. Na spokojnie to kupimy.
Ale... Kurwa mać. Ale brat kupił kaliko.
Na spółę se, kurwa, kupcie. A, no to trochę pizda.
A jaki budżet?
Bania. Krystian. Dobra, kupimy coś stylowego, jakąś G-klasę, coś, Krystian.
Kurwa. No nie ma tej co w zeszłym roku, nie?
Uuu. Ta.
Czekaj, tylko zobaczę, czy jest poli... Nie ma policji. Dobra, czekaj. Puśćcie mnie tu samego.
G.
Ho, ho.
Dawaj, dawaj.
Witam.
Island boy.
What?
Ile było ich? Ile było dzieci? Ile było dzieci?
Było, było ich trochę, było.
Ty, prawnik.
Cyprian.
To i tak zawsze
Zasłam.
Chodź na bok.
Kurwa człowieku zwyrodnialec, nie?
Co nam potrzeba?
Co trzeba zrobić, żeby trafić do więzienia?
Szybko się rozprzestrzeniają.
Chcesz do więzienia trafić?
Jak najszybciej.
Ale serio?
Jak najszybciej.
Yy, to chodź, oni mnie lepiej traktują. Napierdolisz mi albo coś, chodź.
Spokój, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ktoś, ktoś, yy, ktoś tu nie jest sztywny? Ktoś tu nie jest sztywny?
Pedofil, pedofil tu jest.
Siwy masz gotowe już.
Ktoś tu nie jest sztywny?
No potrzebujemy.
To chyba do siebie
Co? Ej, kurwa, ty co? Rozjebany jesteś, kurwa, czy co?
Pierdala jest esmanie, potrzebuję kogoś, kto dziewięćset jedenastkę wyśle.
Frajerze jebany.
To ja wyślę, ja wyślę.
Kurwa, Przy, przy tobie jest pedofil, a ty co?
A, no to git, chodź. Co?
A ty co?
Nie, uciekaj od niego, uciekaj od niego, Pietrucha jest...
tobie,
Chodź, chodź.
Co tu się dzieje? Czemu dziewięćset jedenaście? Ej, właśnie, ty, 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 ty!
Ej, Frajerzynko, Frajerzynko.
O co chodzi, że Adrian nam powiedział, że Robina zabijecie?
Czekaj, czekaj. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Frajerzynko, chodź na chwilę. Chodź, chodź.
Co?
O Jezus, Maria.
Eee!
Pa, jaki kurwa agresywny.
Co, co tu się kurwa dzieje, ty?
Co jest kurwa?
Agresorko!
Co jest?
Co odpierdalasz, ty? A rozjebać cię za to? Rozjebać cię za to, kurwa, w kontinencie?
Co?
No klękaj, klękaj i przeproś. I teraz przeproś.
Co tu się...
Przeproś.
Co tu się kurwa dzieje?
Przeproś. Przeproś, kurwa.
Ale ból.
Co, co, co ty
Synu,
kurwa?
Stop, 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 stop.
Leci dalej.
Kurwa dzieje?
Co tu?
Albo dzwonicie po policję, albo wypierdalajcie szybko.
Mówcie, Jurgen!
Ja?
Dzwoń po policję!
Dzwonię po pały. Co się dzieje?
Słuchaj mnie, słuchaj mnie, konfidencie.
Co to się teraz...
Czego chcesz ty, Niemcu?
Ej, niczego nie chcę, kurwa, tylko pytanie.
Nie broń mnie!
Co ty zrobiłeś?
Ja nie jestem Samir, ja nie jestem Samir.
Dobra, kurwa, a gdzie jest Robin? Gdzie jest kurwa Robin?
Samir?
Nie wiem, nie znam żadnego Robina, ja nie jestem Samir, ja nie jestem Samir.
ci, kurwa. Kto ty kurwa jesteś?
Ramir, chcę do więzienia, żeby moje zdjęcie było w kartotece.
Dawaj ci wyrucham w dupę i zrobimy jako gwałt.
No nie, bo wtedy ty będziesz w więzieniu, a ja muszę być w więzieniu.
A, to dawaj mnie ruchaj w dupę ty.
To ty Ruchaj, kurwa.
W takim razie.
Gdzie to zapytaj kurwa Ramir, zapytaj kurwa Samira, gdzie jest kurwa Robin?
No. Zapytam, no zapytam, tylko nie znam Robina.
Ramirek, Ramirek.
No słucham cię.
Wyruchaj w dupę. Dawaj.
Nie mogę.
Chodź, no chodź, no dawaj, dawaj.
Moje, moje jedyne zadanie to dostać się do więzienia. I zaspokajać tam kurwa największych.
<laughs> No, Jesteś pewna? Jesteś pewna? Pewna jesteś?
Jestem.
Nie, no to jest sa... Nie.
To jest kurwa ten.
Tego, Kajdan ma dwadzieścia
Jawna prostytutka, to jest jawna prostytutka.
Kurwa, ten wnyk amerykański wykurwa.
Stop. Gdzie jest kurwa Robin?
Ramirka.
Nie wiem!
Kurwa, wiesz!
Nie znam Robina, nie znam Robina!
Pobijmy Murzyna, to może, że pomowie coś, no.
Gdzie ta kurwa policja?
Nie ma policji, kurwa.
Ja chcę na policję, Dzwo- no ja dzwonię na policję.
No wstawaj!
Nie.
Wstawaj!
Nie.
O, wstawaj!
Co?
Gdzie jest kurwa Robin?
Chłopie, nie wiem, ja nie jestem Samir!
On jest Rabin, a nie Ramir. Proszę cię! Postawcie mnie do hymnu!
Kurwa jazda! Gieras, kurwa, gdzie ty jesteś? Gwałcicielu.
Nie no, teraz to policja na pewno przyjedzie.
No, to już jest chuj.
Chuju cię mają, powiedziałeś, że przyjadą w sekundę, jak zrobię ci krzywdę.
No Kurwa.
Ty, ale dobra, teraz mamy gdzie w chuju.
Ale oni są sztywni.
Gdzie jest kurwa? To stój, ty masz White na dwadzieścia siedem, tak? Stój, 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 kurwa jebana!
Nie uciekaj, Murzynie!
Ale...
Nie uciekaj, Murzynie!
Oddawaj Robina!
Oj!
Mam go.
Przysięgam wam, ja nie jestem Samir, ja nie jestem Samir, obiecuję wam!
Gdzie jest Robin?
Halo, policja!
Jest Robin?
Halo! Policja!
Robin?
Halo, policja!
Gdzie jest Robin?
Halo, policja!
Bijcie Murzyna, bijcie Murzyna!
Dzwoń na policję! Z...
O, makrokuta zwrócił.
Ej, wypierdalaj mi za baru.
Tak, gdzie jest Robin?
Nie znam Robina, człowieku!
Gdzie go?
Zabijcie go!
To jest Murzyn!
Zatrzymaj się! Od... Pogadamy, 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 zatrzymaj się! Jak się nie zatrzymasz, to chłopacy zaczną cię kopać.
Halo, policja!
Zmniejszymy ci wyrok, zmniejszymy
Ja chcę jak największy wyrok! Ludzie, dzwońcie na policję! Oni mnie mylą z jakimś Samirem! Ratunku!
Stój! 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 Stój!
Murzyna trzeba kopać.
Już nie masz gdzie uciekać.
Jesteś w czarnej dupie. Gdzie jest kurwa Robin?
Kurwa.
Nie znam Robina!
Kurwa.
A pokaż
Skąd mam pewność, że w chuja nie lecisz? Bo ja znam Ramira. Bo, bo był Ramiś i Samiś.
Poczekaj.
No?
Co jest kurwa?
Dzisiaj bardziej Ramir czy za...
O kurwa.
A kto tu taki?
Ty kurwo.
Nie znam Robina!
Takim, ale jesteś Słeny Seven.
Nie jestem! Zabieraj ten łańcuch, nie wiem co to, to jest.
łańcuch, dawaj, Miku, łańcuch, Łańcuch.
To mojego brata, to mojego brata, to mojego brata.
No dawaj!
Chłopie, albo mówisz, albo dostaniesz pierdol.
No.
Co?
No.
Dobrze, Cyprian.
Dobrze, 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 Cyprian.
Stanowczo trzeba.
No ja już, ja, ja, już, ja już mówiłem, że ty go przygarniesz sto procent, nie? Ja
Masz pięć sekund, żeby nam ci powiedzieć.
Co mam ci powiedzieć?
Tego Robina, kurwa.
Nie znam Robina, czego nie kumasz?
Wyjeb mu Cyprian, bo coś kurwa uga.
Tak, weź mu
Wypierdol mu, no. O, i dobrze.
Nie daj się, dawaj go.
Co ty będziesz go bił?
On zaczął.
Ty będziesz go bił?
Kurwa, dobra.
On zaczął.
Dawaj Cyprian, dawaj Cyprian, jedziesz z nim.
Ja pierdolę. Niech bije, nie? Niech bije. Dzwonię po psy.
Dzwońcie po psy.
No, poczekam.
Dawaj Cyprian, nie daj się.
Przyjdzie tam.
Dawaj, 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 Cyprian, dawaj. Odejdź Gamora, bo to torówka na barze.
Dawaj Cyprian!
No, żeby tak, żeby
No kurwa, masz przejebane, nie?
Żeby nie
No,
To.
No, ten,
żeby, no.
Najebałeś kurwa mikroinwestora.
No i dobrze, i niech mnie kurwa zamkną.
Wczoraj se za mnie, kurwa pośmiewisko, kurwa.
To nie ja!
Pieniądko. Kurwa, kto? No.
Mój brat!
No, czekam aż będzie ci posiłek przygotowywał, kurwa.
Masz to jedzenie dla mnie?
Psy wjechał.
Tak, mam, lemoniadkę ci już leję. No.
Psy.
Kole.
Nie, karetka czy psy?
Kurwa, no.
O kurwa.
Yo.